Teraz będzie kolejny punkt naszego spotkania, o to, co prosiła Matka Boża, piętnastominutowe rozważanie na temat trzeciej tajemnicy chwalebnej, zesłanie Ducha Świętego. Kiedy Jezus miał świadomość zbliżającej się swojej męki, śmierci krzyżowej, że wkrótce po zmartwychwstaniu wstąpi do nieba, powiedział wtedy do swoich uczniów, pozostających jeszcze tu na ziemi: innego pocieszyciela da wam Ojciec. Co Jezus miał na myśli, mówiąc o Duchu Świętym jako pocieszycielu? Otóż apostołowie po śmierci Jezusa byli załamani. Ich wiara osłabła, że nawet mieli wątpliwości, kiedy widzieli Jezusa ukazującego się w swoich epifaniach. Dopiero to zapowiadane zesłanie Ducha Świętego w dniu Pięćdziesiątnicy zmieniło ich diametralnie. Z zalęknionych, nic nie rozumiejących, pogubionych ludzi stali się odważnymi głosicielami Chrystusa. Jakoś wszystko stało się dla nich jasne. Jego nauki, byli gotowi nawet na śmierć, aby tylko głosić dobrą nowinę wszystkim, a wcale im nie było łatwo. Doświadczali oporów ze świata, lecz łaska Ducha Świętego ciągle ich wspomagała. Podejmowali swoje zadania z radością, wiedząc, że mogą cierpieć i umrzeć dla Chrystusa. I między innymi na ich poświęceniu został zbudowany Kościół przez Ducha Świętego i ma zapewnienie, że siły piekielne go nie przemogą. Czy wynika z tego, że będą próbować? Owszem, jest to zapowiedziane w Ewangelii, w Apokalipsie, w listach Pawłowych i punkt kulminacyjny takich prób niszczenia Kościoła nastąpi w czasach ostatecznych, tuż przed powtórnym przyjściem Chrystusa. I pisał o tym święty Ludwik Grignion de Montfort, że właśnie to Maryja wtedy będzie tą biblijną niewiastą, która zmiażdży głowę węża.
Wiele jest objawień maryjnych na czele z Fatimą i wizji świętych uznanych w końcu przez Kościół, które poruszają ten temat. Uwagę przyciąga proroczy sen świętego Jana Bosko, w którym okręt Kościoła atakowany przez inne wrogie łodzie, zalewany falami zamętu, w końcu zostanie ocalony, gdyż zostanie przymocowany do dwóch kolumn wyłaniających się z morza, na szczycie których będzie znak Eucharystii figurki i figura Matki Bożej. I wynika z tego, że pobożność eucharystyczna i maryjna, choć będzie najbardziej niszczona, będzie dla nas takim ocaleniem. Szatan będzie się starał w dużej mierze skutecznie zwodzić ten Kościół, aby doprowadzić go do schizmy, a później do upadku. Pojawi się Antychryst, syn zatracenia, który będzie udawał Mesjasza, głosząc inną Ewangelię, przesyconą duchem tolerancji, kompromisu, wychodzącego naprzeciw tendencjom współczesnego grzesznego świata. Nastąpi odwrócenie uwagi człowieka od spraw wiecznych, spraw duszy, a kierując je, ją na sprawy doczesne, dotyczące ciała, takie jak zapewnienie pokoju, ochrony środowiska czy działalność charytatywną. Tak, żeby nas przekonać, że te sprawy tu na ziemi są najważniejsze, a to, co będzie po śmierci, o to się już nie trzeba martwić, bo Bóg jest przecież miłosierny. Cóż mu zależy przymrużyć oczy na nasze grzechy? Przecież nas kocha. Nie pozwoliłby, by stała się nam krzywda, a bałagan po nas posprząta. I właśnie w taki sposób pojmowana jest przez modernistyczne środowiska w Kościele rola Ducha Świętego jakiego, jako takiego emocjonalnego pocieszyciela, który ma nas zapewniać, żebyśmy się nie martwili, że wszystko będzie dobrze, że grzech dla Pana Boga to drobnostka, to tylko słabość, że nie trzeba się nawracać, nie trzeba pokutować, wynagradzać za grzech, choć chociażby przez cierpienie. I Jezus nas uwolni od wszelkich chorób i od wszelkich trudności, dostarczy przyjemnych spoczynków. Jednym słowem poprowadzi nas nową drogą chrześcijaństwa, ale bez krzyża.
I rola Ducha Świętego zapowiedziana w planach Bożych jest zupełnie inna. W Ewangelii Świętego Jana czytamy: weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Wyraźnie jest to nawiązanie do sakramentu pokuty, w którym działa Duch Święty. I sugerowanie dzisiaj w obliczu pandemii, że żal, żal za grzechy może we wszystkich przypadkach zastąpić spowiedź sakramentalną. Czy nie jest to umniejszaniem roli Ducha Świętego? Z objawień Najświętszego Serca Jezusowego udzielanych Marii Marii Alacoque dowiadujemy się, że dusza, która obejdzie dziewięć pierwszych piątków miesiąca, nie będzie pozbawiona łaski sakramentu spowiedzi, nawet w przypadku bliskiej nagłej śmierci. I podczas mowy pożegnalnej w wieczerniku Jezus, zapowiadając przyjście Ducha Pocieszyciela i Ducha Prawdy, dodaje: On zaś, gdy przyjdzie, przekona świat o grzechu, o sprawiedliwości i o sądzie. I święty Jan Paweł drugi w encyklice Dominum et Vivificantem podkreśla, że Duch Święty przekonuje o każdym grzechu, gdziekolwiek i kiedykolwiek popełnionym w dziejach człowieka. Ukazuje bowiem jego związek z krzyżem Chrystusa. Czy współczesny rys chrześcijaństwa już nie zatracił tego związku? Czy kiedy się spowiadamy, zdajemy sobie sprawę, że grzech to nie tylko skaza na naszej duszy, którą trzeba naprawić, zmyć, ale jest to również narzędzie zbrodni, którym zraniliśmy Jezusa, doprowadziliśmy Go do śmierci krzyżowej, bo On przecież umarł za wszystkie nasze grzechy. I święty Piotr w jednym ze swoich kazań odważył się mówić wprost do licznych słuchaczy. Tego Chrystusa, którego Bóg wskrzesił, przybiliście rękami bezbożnych do krzyża. Pytamy więc, jak Duch Święty ma działać we współczesnym Kościele, jeżeli już mało kto poczuwa się do grzechu. Na Zachodzie ludzie już prawie się nie spowiadają. Wszyscy są tam przecież święci, masowo przystępując do Komunii Świętej.
A nawet zachęcani są do grzechu świętokradztwa, kiedy za sprawą dokumentu Amoris Laetitia osoby żyjące w grzechu cudzołóstwa i będące w związkach niesakramentalnych mogą przystępować do stołu pańskiego. Czy nie wynika to z braku wiary w prawdziwą obecność Chrystusa w Eucharystii? Duch Święty jest sprawcą działania Jezusa w sakramentach. Bez Niego nie dokonałby, nie dokonałoby się rozgrzeszenie grzechów w sakramencie spowiedzi. Bez Niego nie nastąpiłoby przeistoczenie chleba i wina w ciało i krew pańską na mszy świętej. Widzimy, jak współczesny Kościół coraz bardziej ulega doktrynie protestanckiej, przejmując szczególnie od zielonoświątkowców sposób oddawania czci Bogu, nie, gdzie umniejsza się rolę sakramentów na korzyść takich fenomenów jak hurtowe uzdrowienia, upadki w duchu, wylanie Ducha Świętego. Tak się zastanawiam, jak to jest możliwe, że tam, gdzie Duch Święty został już pięćset lat temu wysłany na bezrobocie, gdy chodzi o podstawowe jego zadanie, jak rozgrzeszenie i przeistoczenie, to tam ma okazywać najpełniej swoją moc i my mamy się od nich uczyć. Oczywiście to wszystko, moi drodzy, nie jest obojętne, bo ma to wpływ na nasze postawy chrześcijańskie. Dla wielu może się być to na rękę, ale dla tych bardziej gorliwych rodzi się zamęt w głowie. Kiedy słyszą od niektórych duchownych, że w takiej sytuacji, jaką przeżywamy, przeżywaliśmy, przeżywamy nadal, lepiej jest zostać w domu i oglądać mszę świętą w telewizji, niż pójść do kościoła, gdzie najbardziej możemy, okazuje się, zarazić, szczególnie przyjmując Komunię Świętą do ust, jakby to nie był prawdziwy Jezus, który zbawia. Zobaczcie, to jest jakby zasadniczym, podstawowym weryfikatorem naszej wiary. Dlaczego nasza wiara jest tak różna od tej kobiety, która się garnęła do Jezusa i mówiła, choćbym się dotknęła Jego szat, a będę uzdrowiona. Dzisiaj myślimy przeciwnie. Niektórzy mówią, że owszem, że sam Jezus nie zaraża, ale materia, w której obecny, może być nośnikiem wirusa. Otóż katechizm Kościoła katolickiego, punkt tysiąc trzysta siedemdziesiąty szósty mówi: przez konsekrację chleba i wina dokonuje się przemiana całej substancji chleba w ciało Chrystusa i całej substancji wina w krew Chrystusa. I chociażby wskazują na to cuda eucharystyczne, chociażby ten najsłynniejszy w Lanciano, gdzie komunia jakby przemieniła się w, w kawałeczek mięśnia sercowego. W następnym punkcie katechizm Kościoła katolickiego wyjaśnia, że cały Chrystus jest obecny w każdej z tych postaci, jak również w każdej cząstce. Dlatego po udzielaniu Komunii Świętej dokonuje się puryfikacji naczyń, jak i pateny, na której pozostają jego najdrobniejsze cząstki. I w dyskusji na temat przyjmowania Komunii Świętej do ust czy na rękę, jakby się zapomina o rzeczy najważniejszej. Kto dokonuje puryfikacji swojej dłoni? Czy wtedy mamy do czynienia ze znieważeniem Pana Jezusa, obecnego w drobinkach spadających na podłogę, lub gdy dłonie są wycierane o ubranie? Zobaczcie, jak nieraz wzbudza to grozę, kiedy się widzi, że Pan Jezus, którego dotykamy koniuszkami palców, On tam zostawia jakby swoje maleńkie cząstki i my zamiast uchronić je, można powiedzieć, jakby psikamy Panu Jezusowi w twarz płynem dezynfekującym. I wydaje się, że tutaj, że cześć oddawana Panu Jezusowi nie jest ważniejsza niż rzekome względy bezpieczeństwa. A pamiętamy różne wyznania świętych, którzy mówili, że wolałbym umrzeć, niż miałbym zgrzeszyć ciężko przeciwko Jezusowi.
I zwróćmy uwagę, że tam, gdzie utrwalony jest zwyczaj Komunii Świętej na rękę, coraz bardziej osłabia się wiara w to, że jest to prawdziwy Jezus, przed którym klękają w niebie wszyscy aniołowie i święci, o czym mówiła w swojej wizji Catalina Rivas. Raczej nam się kojarzy, że ksiądz nam daje coś, coś, jakąś rzecz, z którą jesteśmy coraz bardziej obyci, a nie zdajemy sobie sprawy, że stajemy przed wszechpotężnym Bogiem, który się jednoczy jak z nami, jak maleńka kropla zanurzona w wodach oceanu. I warto tu wyjaśnić jeszcze jedną kwestię. W okresie pandemii tworzył się mętlik w głowie, kiedy słyszeliśmy od niektórych duchownych, że komunia święta duchowa jest tak samo cenna jak komunia sakramentalna, a może nawet i lepsza. To po co w takim razie Pan Jezus ustanowił sakramenty jako widzialne znaki? Przecież Jezus jest obecny w nich, czego i tej nauki strzegł Kościół i zachowywał aż do dzisiejszych czasów. Sakramentu Eucharystii nie ma u protestantów. Dla nich chleb, jest jed-, chleb jedynie symbolizuje Chrystusa, a duchowo łączyć się z Bogiem potrafią nawet buddyści. Czy my, katolicy, mamy się cofnąć do poziomu ich wiary? Czy te wszystkie trendy zaznaczające się we współczesnym Kościele, choćby dotyczące Eucharystii, nie są zgodne z koncepcją modernistów, którzy chcą stworzyć nowy, alternatywny, ekumeniczny Kościół, który, jak mówi arcybiskup Fulton Sheen, będzie mistycznym ciałem Antychrysta. Widzimy, jak Duch Święty ma coraz mniej możliwości na działanie w Kościele. Zastępuje go inny duch, duch czasu. W drugim liście do Tesaloniczan święty Paweł mówi: niech tylko ten, co teraz powstrzymuje, ustąpi miejsca, a wówczas ukaże się niegodziwiec, którego Pan Jezus zgładzi tchnieniem ust swoich.
Tu chodzi o osobę Ducha Świętego. Niech tylko Duch Święty zostanie usunięty ze środka Kościoła i mogą to być chociażby jakieś synkretyczne liturgie. Wtedy przyjdzie Antychryst, objawi się w pełni, gdy nie będzie już możliwości wyznawania grzechów, gdy, a to już żeśmy przerabiali, gdy msza święta zostanie pozbawiona przeistoczenia, a to się dzieje na spotkaniach ekumenicznych. Zresztą o tym do tego nawiązuje Księga Daniela, mówiąc o ohydzie spustoszenia, co nas czeka. Gdy Duch Święty nie będzie miał już możliwości działania, gdyż nauka Boża będzie wypaczana. Ale wtedy, właśnie wtedy wzburzy się gniew Boży. Szatan będzie definitywnie pokonany. Ludzie owszem będą mieli ostateczną szansę nawrócenia, ale czy z tego skorzystają, będąc zwiedzeni przez złego? W tym ostatnim okresie zło będzie atakować całą mocą. Prawdziwy Kościół będzie prześladowany, aż w końcu Maryja przez tryumf swego niepokalanego serca utoruje Jezusowi drogę na powtórne Jego przyjście. Pan Jezus dwa tysiące lat temu, odchodząc, posłał nam Ducha Świętego. A teraz w tych czasach ostatecznych, gdy Duch Święty jest zmuszony do odejścia, Duch Święty pośle nam Jezusa najpierw na sąd, a potem na zaprowadzenie Jego Królestwa tu na ziemi. Amen.